Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny odcinek z Morrowinda. Już za chwilkę wam wytłumaczę, co ogólnie się teraz dzieje i co robimy, ale na wstępie powiem, że musimy zaprowadzić tego wysokiego elfa do Pelagiad. Mamy go tam zaprowadzić, bo chcemy uzyskać jego notatki. Jest to misja od Gildii Magów. No i nasza przełożona znowu pokazała charakterek i stwierdziła, że ją nie obchodzi, czy Itermer, Itermerel w ogóle dotrze do Pelagiad, ona po prostu chce jego notat-, notatki, no ale my go oczywiście spokojnie zaprowadzimy. Dobra, i odcinek byłby dużo wcześniej, ale miałem problemy z nagrywaniem. Nagrywałem właśnie, yy, znaczy może nie z nagrywaniem, ale po prostu program, yy, program popieprzył mi i rozdzielczość, i format, więc materiał był do wyrzucenia. A nagrywałem właśnie yy, eksplorację Punabi, czyli tam, gdzie mieliśmy yy, odzyskać należności względem gildii. Yy, tam troszkę poeksplorowałem i także nagrywałem tą misję w Sulipund, yy, gdzie mieliśmy przekonać byłego Telwani, aby dołączył do Gildii Magów. Yy, szkoda, że to... Kurczę, gdzie... Nie tutaj chciałem iść. Yy, musimy się wrócić.
Where would you like to go?
Stracę, stracę trochę kasy, ale nieważne. Chciałem iść tutaj, dobra. Stąd jest najbliżej do Pelagiad.
Special trip just for you.
Yy, no i nie, nie, szkoda, że nie nagrał się ten materiał yy, z Punabi, bo było tam dość ciekawie. Była tam dość wymagająca walka, musiałem trochę pokombinować, chyba z dwa razy zginąłem. No ale w końcu sobie tam jakoś poradziłem. I po prostu szkoda, że to się straciło, bo no było tam dość, dość ciekawie, trochę walki z innymi, z różnymi magami i w ogóle. W Sulipund nie było nic ciekawego, no bo tam po prostu trzeba było go przekonać, czyli wykorzystać starą i skuteczną łapówkę. Przed nami jest ogar. Najpierw może go potraktuję z kuli ognia. Z tego, jak widzicie, nasz towarzysz korzysta z magii. Tutaj już właśnie jest Pelagiad, wystarczy, że zaprowadzimy go do gospody i tyle. I w sumie, gdy już go zaprowadzimy tam, to możemy sobie odwiedzić ten tutaj grobowiec. Jest on związany z głównym wątkiem fabularnym, ale o tym troszeczkę później.
Dla Gildii Magów wykonałem jeszcze jedną misję, ale była ona podobna do tej z Sulipund, bo po prostu mieliśmy przekonać pewnego Argonianina, żeby zaprzestał szkolenia przywrócenia bez pozwolenia. No i po prostu znowu trzeba było użyć łapówki i on przestał nas, i on przestał po prostu da, dawać nauk. Po prostu przestał szkolić innych ludzi. Za Pelagiad znajduje się bardzo fajna plantacja. Z tego co pamiętam, nazywa się to plantacja Dren. Możliwe, że kiedyś się tam udamy. Nie wiem zresztą, jak będzie z tymi odcinkami z Morrowinda, ale o tym powiem jeszcze za chwilkę. W plantacji Dren jest naprawdę dużo fajnych rzeczy. Dobra, i teraz... No chodź tutaj. Notatki Termerela. Dzięki tobie dotarłem bezpiecznie do osady Pelagiad. To był wyjątkowo dobry uczynek. Nie wiem, czy ranga iluzjonista nie jest dla ciebie zbyt niska. No i właśnie przez te trzy misje, które wykonałem poza nagraniami. No a w sumie nie poza nagraniami, tylko w złym nagraniu, mam już rangę iluzjonista. Nigdy nie spotkałem nikogo, kto z takim entuzjazmem podchodziłby do moich badań. W dowód mojej wdzięczności przyjmij kopię moich notatek. No i tutaj mamy notatki, które mamy oddać naszej przełożonej. Jest takie coś, tu jest takie krótkie, więc nie ma sensu nawet tego czytać, jest tylko wstęp. Dobra, no to idziemy. Yy, idziemy do, do, tam, do tamtego grobowca. I tak, co z tymi odcinkami z Morrowinda? Wiecie, w Mor- i tak, tak jak wspominałem na samym początku w pierwszych odcinkach, że Morrowinda całego nie da się pokazać. Yy, I nie wiem, czy nie będę się po prostu zbliżał do jakby zamknięcia tej serii, albo przynajmniej zawieszenia. Bo ja w Morrowinda grałem już naprawdę dużo i po prostu, no za jakiś czas może mi się już nie chcieć i tyle. Więc na ten moment ja tą serię zawieszę. To będzie ostatni odcinek. No i po prostu jak znowu przyjdzie mi ochota na Morrowinda, to zacznę nagrywać znowu. Bo i tak tej serii w sumie nie da się skończyć. Na moim kanale to będzie taka seria, nie wiem po prostu jak to nazwać, Morrowinda. Nie dałoby się skończyć w iluś tam odcinkach. No chyba że uznalibyśmy, że główny wątek fabularny to jest, nie wiem, zakończenie serii. No ale główny wątek fabularny w Morrowindzie nie jest jakoś zbytnio ciekawy, więc nie wiem, czy jest sens go w ogóle pokazywać. Inne rzeczy są po prostu ciekawsze. No przynajmniej dla mnie, jak na przykład eksploracja, czy po prostu inne gildie.
Więc możliwe, że... Nawet niemożliwe, tylko po prostu tą serię aktualnie zawieszam i po prostu jak znowu najdzie mnie ochota na Morrowinda. Aha, nie mam kondycji, powala mnie na ziemię. I po prostu jak znowu najdzie mnie ochota na Morrowinda, to zacznę nagrywać znowu. No bo wiecie, no tak jak wspominałem, nie pokażę wszystkiego, a nie ma sensu, żebym ja tutaj na siłę latał i na siłę robił te odcinki. No to po prostu będzie widać, że mi się nie chce, więc to nie ma żadnego sensu. Dobra, zbierzemy sobie tutaj mączkę kostną. O i właśnie, gdy byłem w tamtym Punobi, walczyłem z taką pewną czarodziejką. Ona przywołała truposza, czyli takie stworzenie, które możliwe, że spotkamy tutaj w grobowcu, nawet bardzo możliwe, które obniża statystyki. I nie wiem czemu, bo byłem w kapliczce, która powinna mi przywrócić te statystyki, ale jak, ale jak widać to nie działa. Chyba że to jest po prostu jakiś błąd graficzny, nie wiem. Idziemy tutaj dalej. O, i to jest właśnie ten truposz, który obniżył mi siłę. Tam jeszcze mamy szkieleta. Co on na mnie rzucił? Aha, milczenie, czyli yy, jak, mam, jak mamy na siebie rzucone milczenie, to nie możemy używać zaklęć. Mamy zerową szansę na rzucenie zaklęcia. To jest bardzo przy, przydatne w walce z magami. Yy, użyję sobie przywrócenie kondycji, żeby go lepiej trafiać. No i tak coś nie mogę trafić. Dobra, zabity. No i właśnie on ma tutaj takie strzały, milczenie przez pięć sekund, dość sporo warte. Weźmiemy je sobie oczywiście. Przeszukamy sobie ten calusieńki grobowiec. I tak, to jest związane z główną, z głównym wątkiem fabularnym. Nie pamiętam, co tutaj trzeba było zdobyć, ale coś mi się kojarzy, że w tym grobowcu jest pewien przedmiot, który po prostu y, musimy przynieść takiej orczycy z Gildii Magów, żeby tam nam, z tego co pamiętam, podała jakieś informacje czy notatki, coś w tym stylu. Y, Słyszę, że ktoś za tymi drzwiami jest, ale najpierw sprawdzimy sobie dół. Tutaj jest szkielet. Nie udało mi się rzucić.
Mam dość długą broń. Dobra, zabity. O, jeszcze jeden. Dobra, też zabity. Yy, kaleki szkielet. Szkielet łucznik. I tutaj bardzo fajne kombo, czyli podatność na ogień i obrażenia od ognia. I tutaj akurat te wartości nie są zbyt, du- zbyt duże, ale przy takich połączeniach można wyciągnąć naprawdę fajne obrażenia. Przeszukamy sobie tutaj oczywiście wszystko. Tutaj nie ma nic ciekawego. Mączkę kostną zbieram, bo przyda się do alchemii. Dobra, już w sumie nie przeszukuję tego. Wchodzimy do tego pomieszczenia, ale najpierw rzucimy sobie uzdrowienie serca. Nie udało się. Nie udało się. Dobra. Y, tutaj jest zejście na dół, a dobra, idziemy tutaj. O, jak widać jest tam jakiś szkielet. Potra- I tutaj wystają ręce truposza. Strasznie nie lubię tych przeciwników. Tego, ten szkielet do nas nawet nie podejdzie, o właśnie. Dobra, tutaj jest ten truposz. Ale najpierw skoczymy tutaj zobaczyć. Kolejne drzwi. No i tutaj jest pusto. Worek, składniki alchemiczne sobie weźmiemy. Tej książki nie będę brał. Dobra, i teraz zajmiemy się tym truposzem. No to jest dość, może nie ciężki przeciwnik, bo obrażeń nie ma on dużych, no ale ma te yy, zmniejszanie współczynniku, co jest bardzo uciążliwe. Bo wiecie, walka z nim, no mamy zmniejszoną wytrzymałość teraz, siłę zresztą. Albo nie, akurat ten zniżył nam tylko czasowo, ale czasami rzuca on zaklęcie, że po prostu zmniejsza on to nam na stałe i może skończyć się tak, że na przykład obniży nam siłę do takich wartości, że nie będziemy mogli się po prostu poruszać, bo będziemy przeciążeni. I nie wiem, czy, czy to nie jest ta czaszka związana z misją. Tutaj mamy jakiś sztylet, sztylet sądu. Dobra, weźmiemy go. Umiejętność bez zbroi do dziesięciu wzrosła. Ten hełm również weźmiemy. Kolejne składniki alchemiczne. I mączkę kostną już sobie odpuszczę. No to teraz wchodzimy do góry. I nie wiem, czy coś nam jeszcze zostało do przeszukania. Hmm, chyba nie byłem tutaj.
Tak, no tutaj na pewno nie byłem. Serce gula, dość sporo warte. I co, to jest już wszystko? Wychodzi na to, że tak. Hmm. Tutaj przed chwilą weszliśmy. Tu jest to pierwsze. O, tutaj jeszcze nie byliśmy. Dobra, zabity. Purpurowy. O, drełkowy wosk też sporo warty. Salo ogniste również. No i trzeba użyć uzdrowienie serca. I teraz jest już chyba... Czekajcie, to będzie tak. No z tego co widzę, to jest już raczej wszystko. Jeszcze przejdę tutaj kawałek i zobaczę. Tak, no to jest tutaj już wszystko. Wydaje mi się, że wszędzie byliśmy. Tu prawdopodobnie też. No to jest to pierwsze pomieszczenie, które odwiedziliśmy. Czyli tutaj, tak mi się wydaje, że jest już wszystko. Chyba że tutaj nie poszliśmy, nie wiem. Szczerze mówiąc, pomieszałem się trochę, nie zastanawiałem się zbytnio, gdzie idę, tylko szedłem po prostu przed siebie. Po prostu nie zastanawiając się. Dobra, no czyli to jest normalnie, można było sobie przejść naokoło. Czyli to jest wszystko i w tym momencie yy, kończę ten odcinek i tak jak mówiłem, na jakiś czas, yy, nie wiem naprawdę jaki, no na nieokreślony czas po prostu zawieszam tą serię, bo nie mam zamiaru nagrywać na siłę. Ja już czuję, że ten Morrowind mi się yy, przejada, co prawda dużo tych odcinków nie było albo nie jest. To jest odcinek ósmy. No ale po prostu w Morrowinda grałem już naprawdę kupę czasu i już czuję, że nie będzie mi się chciało, ale z Morrowindem mam tak, że po prostu, wiecie, troszkę pogram, przez jakiś czas mi się nie będzie chciało, potem mi się znowu będzie chciało, więc to będzie yy, taka seria, nie wiem jak to powiedzieć, co jakiś czas po prostu powracająca. Nie wiem, czy to się wszystkim spodoba, niektórym osobom może to po prostu nie pasować, ale wydaje mi się, że takie rozwiązanie jest lepsze niż po prostu ciągnięcie na siłę, że mi się nie będzie chciało, a będę, wiecie, nagrywał na siłę, bo muszę wrzucić odcinek, więc po prostu tą serię sobie zawieszę. Na pewno będzie jakaś nowa albo jakieś nowe, wiecie, w zamian, w zamian tego.
No i tyle. Tak więc na razie ta seria jest zawieszona na czas nieokreślony. Tak więc do usłyszenia, cześć.